Dobra, chwileczkę. A co my tutaj mamy za smakowitości? Oczywiście chodzi o burgery. Emma nie zamierza czekać ani minuty dłużej. To jest takie pyszne. A w niej przebudził się zwierzęcy apetyt. Jedyne, czego brakuje, to ketchup. I podczas gdy dobra Lily próbowała pomóc swojej przyjaciółce, Emma wymyśliła żart. A gdyby tak zamiast sera włożyć ręcznik? Ha, wygląda na to, że za chwilę będzie niezła jazda. Mam cię! Nasza przyjaciółka w różowym tego nie przewidziała i teraz z jej burgera zostały tylko resztki. A tak, trzeba mieć się na baczności. Lizak? Nieźle, ale jakoś mało. Ale za to czarna zawodniczka ma prawdziwy skarb. Po prostu to, czego potrzebują wszyscy miłośnicy słodyczy. No okej. Emma nie chce się podzielić. Ale Lily nie ma wcale zamiaru jej więcej namawiać. Zje swojego lizaka i będzie zadowolona. Mały, ale i tak pyszny. Więc nie ma co zadzierać nosa, Emma. Ciekawe, czy Emma ma w sobie choć odrobinę tego czegoś. Jednak chyba niekoniecznie. Czy ona będzie jadła tego lizaka przez 2 godziny? Nic ciekawego. Emma chce pokazać, że nie jest taką nudziarą. Wpadła na rewelacyjny pomysł. Wow, to wygląda naprawdę innowacyjnie. Chociaż zaraz. Co to za zapach? Ups! Czy język nadal jest na swoim miejscu? To na pewno boli. Trzeba ją ratować. Wiadro wody i język wróci do normalnej temperatury. Wygląda na to, że czasami prędkość to wcale nic dobrego. Czekaj. Nie zamawiałyśmy kaktusa. Przecież to nawet nie jest jedzenie. Tak na marginesie jest strasznie kłujący. Bez kolejnego triku się z pewnością nie obejdzie. Jak dobrze, że Emma jest taka pomysłowa. No, bez igieł wygląda jak coś jadalnego. Prawdopodobnie. Uuu, okropne paskudztwo mimo wszystko. Lily znalazła ciekawszy sposób. O, wydaje się, że nawet jej to smakuje. Lecimy dalej. Guma do żucia to nie jakiś tam kaktus. To coś, co wszyscy kochają. Dziewczyny są zachwycone. Emma od razu otwiera pudełko. I dobrze, nie ma co przeciągać. Do dzieła!
Wow, tylko spójrzcie na ten balon. To naprawdę coś. Ale Lili nie może tego tak po prostu zignorować. Bum! I po balonie. Emma wygląda teraz jak potwór. Ciekawe, co wymyśli z gumą Lili. Mniam, guma truskawkowa jest taka dobra. Emma nie może wybaczyć historii z balonem. Obmyśla więc chytry plan. Podczas gdy Lili z zapałem żuje gumę, Emma czeka, żeby zobaczyć, jak zakończy się ta runda. Oho! Nawet nie spodziewała się takiego finału. Szczęśliwego lotu! Smok, smok, smok. Ach, co za usteczka. Teraz w modzie są większe usta. A co powiesz na te? A te dodatkowo są jeszcze i przepyszne. Po prostu nie można się oderwać. Wow! I mają w środku coś, co wygląda jak syrop i chyba jest bardzo smaczny. Smaczny? Mało powiedziane. To jest jakiś kosmos. Ech, niestety miłość do słodyczy ma swoje konsekwencje. Teraz to nie Emma, tylko jakiś zabawny chłopak. To chyba wąsy we francuskim stylu, co? Lili pęka ze śmiechu, a Emma nie ma zamiaru tego tak zostawić. Dlatego z wściekłością rozrywa różową galaretkę, żeby nie tylko ona wyglądała głupio i śmiesznie. Teraz Lili jest cała w klejącym syropie, a Emma jest zadowolona ze swojej zemsty. Ciasteczka to zawsze bardzo dobra rzecz. Wyglądają apetycznie. Są przepyszne. Lili je uwielbia. Może ich zjeść nawet 100. Oczywiście trzeba jakoś urozmaicić tę zabawę. Emma połknęła haczyk. Oj, zamykanie oczu nie jest zalecane w tym wyzwaniu. Uff, Lili prawie została złapana na gorącym uczynku. Emma je ciastka z pieprzem i nic? Żadnej reakcji? Stop! Chyba pieprz zaczął działać. Myślę, że nie warto się obrażać. Wyszedł naprawdę zabawny żart.
Wow, to coś niezwykłego. Zobaczmy, co to takiego. Okej, wygląda jak galaretka. Ale czy nią jest? Emma postanawia więc sprawdzić, co jest w paczce. Wygląda na to, że to będzie coś niesamowitego. To gigantycznych rozmiarów strzelający karmel. Dobra, trzeba zrobić taką roladę i po prostu się w nią wgryźć. Super! To są mega eksplozje! To jest takie dobre i zabawne. Lili chce zrobić to samo, co przyjaciółka. Tylko że Emma nie chce, by wszystko poszło zbyt gładko. Troszkę się rozsypało. Jaka szkoda. Lili, raczej nie powinnaś być taka zachłanna. Stój! Zaraz pękniesz! Bum! Dobrze, że policzki są nadal na swoim miejscu. Uf, poszczęściło się. Emma, żart wyszedł trochę bokiem, więc myśl następnym razem, okej? Dobrze, kontynuujemy. Mamy tu coś ciekawego. To dopiero butelki. Niemowlęta o takich na pewno marzą, ale dostaną je nasze zawodniczki. Ale picie ze smoczka no nie jest zbyt wygodne. Wow, Lili nie może więcej znieść tego naśmiewania się, więc po prostu chwyciła butelkę i urządziła Emmie prawdziwy prysznic. Niech trochę ochłonie. A tu mamy kolę w dwóch kolorach. Różowa to zdecydowanie nowość. Ale zamiast różowej, Lili z jakiegoś powodu ma ochotę na najzwyklejszą kolę. I znowu Emma jest cała mokra. Ma tego dosyć. Może Lili też powinna się dowiedzieć, co to za uczucie. No, tak dla równowagi. Pachnie jak czekolada. Trzeba się upewnić.
Yes!
To przecież oczywiste. Czeka nas prawdziwa uczta. Wow, jeszcze więcej smakołyków.
Awesome!
Jakie piękne pączki. Żelkowy miś też wygląda świetnie.
Cool!
Lubię ser, ale nie jestem pewna, czy dobrze będzie się komponował z czekoladą.
Co się dzieje? Moja fontanna zrobiła się serowa.
How sweet!
Tak, teraz mi się to podoba. Oj, chyba wyciągnęłam pochopne wnioski.
No!
Misiu, nie patrz na to.
Let's go.
Ale wiem, komu to posmakuje. To gryzonie, boję się gryzoni. Nie przejmujcie się krzykami, moi kochani. Częstujcie się. Już wszystko zjedliśmy. No w końcu.
Oh.
Teraz moja kolej.
It's my turn.
Pączki z czekoladą to najlepsze połączenie ever. Fontanna zmieniła kolor na różowy. Jaka pyszna polewa. Pokryję nią wszystkie pączki naraz. Co za pyszności, nie mogę przestać.
Mmm.
To było niesamowite.
Mmm.
Okay.
Zostałem tylko ja. Zaczynamy, misiu.
Wow.
Fontanna zrobiła się niebieska.
Wow.
Ale ekstra. To świetny dodatek do żelków.
Awesome!
Uwielbiam. Kontynuuję. Co za szczęście. Andy, co z tobą? Zmienił się w kosmitę.
It's got me!
Nie rozumiem, dlaczego tak krzyczycie?
What the?
Czy to mój palec? Jak on to robi? Ale fajnie. Teraz mam supermoce. Kto tu jest? A, słabo mi. Mnie też. Ale jesteście wrażliwe. Czeka na nas coś magicznego.
Okay.
Musimy się szybko dowiedzieć, co to jest.
Here we go.
To burgery!
Awesome!
Wyglądają niesamowicie.
Cool!
Bingo! I love you.
Yeah!
Wręcz się zakochałam.
What?
Jest jedno ale. Burgery w ogóle nie pasują do słodkiej polewy.
Let's go!
No, musimy to sprawdzić. Kate, twój burger się zmienił.
Yahoo! Fantastic! Great!
Zrobił się słodki.
How sweet!
To jest teraz ciasto burger. Jaka pyszna truskawka. Też bym z chęcią spróbował. Dobra, dobra, nie będę ryzykował. To wszystko jest dla mnie.
Aww.
Mmm.
Ale to jest słodkie.
How sweet!
Aż brak mi słów.
Oh my God! Wow!
To był najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. Mam nadzieję, że i moją porcję czeka taka cudowna przemiana. Coś poszło nie tak. Teraz to kawałek lodu.
What?
Co ja mam z tym zrobić? Nie da się go ugryźć.
It's my turn!
Mam nadzieję, że u mnie wszystko wyjdzie.
Yahoo!
P.U.
Ew.
Co za paskudny zapach.
Ew. No, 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 please!
Tylko nie to! To ser pleśniowy.
Okay.
Smakuje nawet gorzej niż wygląda. Zaraz zwymiotuję. To obrzydliwe. Nie mogę na to patrzeć. No, czuję się o wiele lepiej. Co prawda ta książka będzie musiała trafić do kosza.
Wow!
Fontanna nadal wygląda bardzo apetycznie. Zgadzam się.
Yes!
Okay, here we go!
Tylko nie cytryny. Nienawidzę kwaśnego. A ja znowu mam żelki. Sorry, ale to moje lody wyglądają najlepiej. Może słodka polewa zniweluje ten kwaśny smak cytryn. Co to jest?
Ooh, what's it?
Muszę spróbować.
Okay.
Smakuje jak duży cukierek.
Oh my God!
Chyba chciałaś powiedzieć kwaśny cukierek. Jestem pewien, że żelkowe oczy będą słodkie. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Ale gdzie się one podziały?
What?
A, tu są.
Oh my God!
Te oczy mnie obserwują. Wydaje ci się. Wygląda apetycznie. Nie wydaje mi się.
Wow! Hey!
Okay.
Moje lody to dopiero będą pyszne. Muszę dodać do nich polewę.
Oh.
Kate, a co tam jest?
Where?
A ja położę to tutaj.
Where?
I don't know.
Co to za oko? Boję się! No proszę, teraz wyglądam jak jednorożec. To jest pyszne. Nie miałam co do tego wątpliwości.
I'm waiting.
Jestem gotowy.
Oh my God!
Jaki wielki arbuz.
What?
Lepsze to niż surowa ryba.
Oh no!
Ale super, znowu miałam farta. Co za pyszny krem.
Yahoo!
Hey!
Od czego mam zacząć? Wypróbuję ciosy karate. Ten arbuz jest żółty. Nietypowe.
Okay.
No cóż, spróbuję. Smakuje mi. Będę jadła dalej. I jeszcze jedna łyżeczka. Ale to dużo pestek. No, muszę się ich pozbyć. Emma, co ty robisz?
Oh.
Nic takiego, po prostu będziesz moim celem przez jakiś czas. Precyzyjne uderzenie. Zlitujcie się nade mną.
Hey, here we go!
Przecież to ja będę musiał zjeść tę śmierdzącą rybę. Nie, nie jestem gotowy. Co to jest?
Oh, really? What the?
Dobra, dobra, spróbuję. Patrzcie.
Here we go!
To jest paskudne. Ochyda.
No.
Już nie tknę tego. A ja z przyjemnością zjem cały tort. Zacznę od kremu. A teraz spróbuję to wszystko razem. Kate, skoro tak ci się podoba, to możesz się cała w nim zanurzyć. Co ty zrobiłeś? To był żart. No bardzo zabawne, naprawdę.
What? Awesome!
Coś mi mówi, że czeka mnie coś pysznego. A ja wręcz przeciwnie, myślę, że w tym pudełku jest coś bardzo ostrego. A nie chcę, boję się. Daj spokój, nie przejmuj się, nawet jeszcze nie spróbowałaś. Pozwól, że dam ci trochę czasu i zacznę pierwsza. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w strzykawce. Wow, pyszny deszczyk, świetnie! Masz rację, jest pyszny, to znaczy, że w środku tej torebki czeka na mnie również coś pysznego. Jak na razie wygląda to jak jakiś proszek. On strzela, ale super! Ojej, co za efekt! Podoba mi się to naprawdę fajne uczucie. Chyba zjem to wszystko naraz, wtedy efekt będzie jeszcze lepszy. Ojej, chyba przesadziłam, aż mnie wykręca z tego wszystkiego. Coś jest nie tak z tym proszkiem. Nie sądzę, że twój język powinien być taki niebieski. Przesadziłaś. Dokładnie, pomóż mi. Trzeba tylko zmyć to niebieskie coś. Dzięki bardzo, to naprawdę pomogło. Myślałam, że zostanę z tym niebieskim językiem do końca życia. Suzy, już czas, żebyś i ty zobaczyła, co masz w pudełku. Ale ja wiem, co tam jest. Jestem pewna, że w środku będzie coś bardzo ostrego. Uwielbiam chipsy, ale ten mi się nie podoba. Mam złe przeczucie. Tak jak mówiłam, prawie stopił mi się język. Nie, nie chcę tego jeść. Rozumiem, ale zasady mówią jasno. Musisz to zrobić. W przeciwnym razie po co w ogóle gramy w tę grę? Dobra, ale jeśli wybuchnie pożar, to będzie twoja wina. Oj, oj, już czuję, że zbliża się coś bardzo nieprzyjemnego.
To dziwne, coś długo jej nie ma. A, chyba ją widzę! Jestem. To był najstraszniejszy i najdłuższy lot w moim życiu. Prawie mnie zabiłaś, jak mogłaś. Nie krzycz, to jest bardzo zabawne, podobało mi się. No, no, to chyba jakiś krokodyl. Wygląda słodko. Ale co on robi? Ups, to przezabawne. On naprawdę zachowuje się jak żywy. Suzy, mój krokodyl chce cię ugryźć. Nie mam czasu, muszę podnieść pokrywkę. Twój klosz może poczekać, krokodyl i tak cię ugryzie. To boli! Mówiłam ci, żebyś mnie nie dotykała i zabierz stąd swojego krokodyla. To chyba nie jest zwykły krokodyl. Na zewnątrz krokodyl, a w środku smaczny lizak. To będzie mój lizak. Nie, nie, teraz ja go mam. Lepiej zobacz, co masz pod pokrywką. To prawda. Na mnie też może czekać coś pysznego.
What?
Ups, nie, to nie jest smakołyk. To przycisk. Może jak go nacisnę, to pojawi się coś fajnego. Co się dzieje? Boję się. Co to jest? Dlaczego wszystko jest takie dziwne?
Oh my God!
Słuchaj, to jakieś cukierki. Co ty robisz? Dlaczego mnie oklejasz? Myślę, że to dlatego, bo to jest coś bardzo szkodliwego. Mówi, że można jeść tylko w rękawiczkach. Dziwne, dlaczego nie można tego dotykać, ale można jeść? No to spróbuj, powiesz, jak smakuje.
Okay.
Z jakiegoś powodu nie mam ochoty na jedzenie. Ale mam nadzieję, że to tylko jakieś smaczne słodycze.
Uh-oh.
O fu, jakie to jest kwaśne! Lubię kwaśne cukierki. Jeśli ci nie smakują, to sama je zjem. Pyszne, chcę więcej. Jess, dlaczego tak dużo ich zjadłaś? Dziwne uczucie, nigdy wcześniej tak nie było. Coś jest ze mną nie tak.
Przecież zjadłaś całą puszkę tych kwaśnych cukierków, a nie można ich nawet dotknąć. Muszę się ukryć w bezpiecznym miejscu. Spójrz, ten cukierek wypala dziury w krześle. Czy możesz sobie wyobrazić, co dzieje się z tobą? Już nigdy więcej ich nie zjem. Dziwne, mam tu jakiś sedes i co mam z nim zrobić? A ja mam żelkowe oczy i to nie jedno, a całą górę. To naprawdę super, ale co ja mam zrobić z toaletą? Ty sobie pomyśl, a ja zjem w tym czasie moje smakołyki. Chcę sprawdzić, jak dobre są. Wow, w środku mają tak dużo pysznego syropu. Same żelki też są całkiem niezłe. Spójrz, nie tylko można jeść oczy, ale można się nimi też bawić. Wyglądają, jakby były prawdziwe. Wolę je jednak zjeść i to wszystkie naraz. Fajnie, i jak to smakuje? To jest naprawdę dobre. Ojej, za dużo ich zjadłam. Utknęło mi w gardle. Pomóż mi! Co mam zrobić? Jak mogę ci pomóc? Wiem. Kiedyś coś mi utknie, używam przepychacza do rur. To nieco inna sytuacja, no ale... Gotowe! Chyba uratowałam ci życie. Tak, dzięki wielkie. A teraz wypróbuj swoją toaletę. Co to w ogóle jest? Racja, najwyższy czas, żeby to sprawdzić. Do czego służy ten sedes? Nie wiem, ale wiem dokładnie, do czego służą te czupa-czupsy. Zawsze można polizać coś pysznego i tym razem jest podobnie. Fajnie, że są dwa. A gdzie się podział drugi? Chciwuska, lizakiem się nie podzielisz? Nawet nie zapytałaś o pozwolenie, złodziejko. Jak bez lizaka spróbuję posypki, która jest w toalecie?
Yeah!
To jest kwaśne, nadaje lizakowi fajnego posmaku. Skoro nie mogę mieć lizaka, to chociaż spróbuję tej posypki. Założę się, że jest naprawdę dobra. Ojej! Przepraszam, to niechcący. Nie martw się, zaraz ci pomogę. To moja wina, więc ja się tym zajmę. To dość trudne, więc potrzebuję pomocy. Dzięki. Mówiłam, że ci pomogę. Wspaniale, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Mogę pierwsza podnieść klosz? Naprawdę chcę wiedzieć, co tam na mnie czeka. Co za niespodzianka! Cała masa truskawek. Właśnie truskawki to moje ulubione owoce. Mogę więc zjeść ich tyle, ile tylko zmieszczę.
Ale samo jedzenie jest nudne, trzeba znaleźć lepszy sposób. Na przykład taki. Prawdziwa owocowa sztuczka. Co o tym myślisz, Jess? To niesamowite! Podoba mi się! A to jeszcze nie wszystko. Mogę jej podrzucać ile zechcę, a potem je łapać. To takie zabawne. Chyba Suzy nie będzie miała nic przeciwko, jeśli ja też spróbuję jednej truskawki. Oczywiście, że będzie, więc zanim się naprawdę zdenerwuję, oddaj mi ją. Zabrałaś mi truskawkę, nie wstyd ci? Chciałam tylko zjeść coś pysznego. No to podnieś klosz i sprawdź, czy masz tam coś smacznego. Właśnie, genialny pomysł. To lizak! Taki duży i taki ładny. Ciekawe, co jest w środku. A, to karaluch! Fu! Ja na pewno tego nie zjem. Czego się boisz? Karaluch jest w środku i nie może się nawet ruszyć, więc zjedz to, pomogę ci. I jak? Mówiłam ci, że nie ma się czego bać. Tak, jak na razie jest w porządku. A, karaluch jest na patyku! Gdzie? Mówiłam, wiedziałam, że będzie naprawdę źle. Dorwę tego karalucha, zaraz załatwię go kapciem. A masz!
Uh-oh.
O nie, teraz usiadł na kapciu, wyrzucę go! O, zniknął. O nie, jest tutaj, siedzi mi na głowie, uratuj mnie! Spokojnie, jeśli twój kapeć nie dał sobie rady, to mój, który jest o wiele większy, na pewno wykończy tego karalucha. Ups, no przynajmniej nie ma karalucha.